Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Granat od planszy i dzisiaj będziemy mówić o grze, która jest dość wysoko na BGG, w dość szybkim czasie, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale mówiłem właśnie dzisiaj to Inkowi, że jest w pierwszej 500 i nazywa się Isle of Skye Vom Häuptling zum König.
From Chieftain to King.
Okej, Lookout Spiele, 2 do 5 graczy i o tej grze będzie mówił
Ink?
Ciuniek.
i Windziarz.
Proszę nie krzywdźmy takiego fajnego irlandzkiego klimatu niemieckim podtytułem, bo to jest
Klimatu. <laughs> Niemiecką nazwą.
Irlandzkiego? Ty patrzyłeś na okładkę?
no, szkockiego.
Nie, no szkocki, dobra.
Okej, szkockiego tutaj.
McDonald's tam jest, McErving.
Nie, popatrzyłem
Że zielono to. <laughs>
na te sploty
No dobra.
Mhm.
celtyckie i tak dalej. No, ogólnie właśnie.
Gra
Szkot, kilt, dudy, owca, jakiś tam.
jak?
Jak?
No to takie duże tam takie, nie?
A to jest Maskonur.
Masko, no tak.
<laughs>
Tak, z Islandii, faktycznie.
Mas honor.
Patrzymy teraz na okładkę. Dobra, Isle of Skye to jest gra, która dużo osób upatruje jako Carcassonne version 2.0, 3.0, 5.0.
A czy to usilnie wielu ludzi chce to sprzedawać jako Carcassonne z licytacją?
Tak.
Ja będę z tym polemizował
A ja będę... Tak, nie,
<laughs> Tak.
później.
możemy od razu odciąć się od tego, dlatego że to nie jest... Jedną wspólną rzeczą z Carcassonem ma to, że się układa po prostu z kafelków coś.
Znaczy, to ani Carcassonne, ani licytacja.
Także to w ogóle nijak się nie, do tego nie ma. A o czym jest gra? No tematycznie jest to gra o tym, że zarządzamy jakimś tam plemieniem, czyli jesteśmy wodzem jakiegoś plemienia.
Klanem.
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 Klanem, bo już wódz nie startuje na zamku.
A klanu, tak. No dobrze. I będziemy sobie... Co my sobie robimy?
Klany szkockie też nie startowały na zamku. Budujemy swoją krainkę.
Tak.
Rozszerzamy swoje wpływy.
Takie jakby kupujemy
Budujemy infrastrukturę, wykupujemy ziemię.
<laughs> kawałki mapy, nie? Takie no.
Nie no, mamy stada owiec i tych jaków, <laughs> znaczy no nie jaków, tylko byków, bizonów, tak?
No, jakiś tam bizonów. Mamy łodzie, mamy młyny, no różne rzeczy tam mamy.
Spichlerze.
Latarnie morskie.
Mamy beczki, no latarnie morskie mamy też. Ale jakby o co chodzi? No chodzi o to, że mamy swój zameczek i naokoło tego zamku rozbudowujemy sobie właśnie swoje włości.
Naszą domenę.
Okej. I chcemy sobie to zrobić w taki sposób, żeby spełnić pewne, co nazwijmy to, żądaniami królewskimi?
Celami gry.
Klimatycznie szukam, wiesz, klimatycznie, no.
Nie wiem, może jest napisane, co to jest, czy nie.
Klimatycznie może...
Po niemiecku, to nie, nawet nie sięgam, nie.
A po niemiecku, nie, to znowu, nie psujmy klimatu.
<laughs> Nie sięgam nawet. No ale dobra, ogólnie tak jak w wielu grach kafelkowych, w których coś się buduje, budujemy sobie w tym przypadku taką górsko-łąkowo-wodną krainę.
No tak jak tam te wyspiarskie te wyglądają, bo w sumie.
Tak. No tak jakbyśmy byli w Irlandii czy w Szkocji, no. To tak, to tak.
No albo na wyspie Skye na przykład.
Albo na wszystkie Spy, która jest niedaleko tych dwóch krajów.
Tak.
<laughs> Dobra.
Klimatycznie co więcej, mamy kasę i jak to nazwać, te kawałki ziemi będziemy sobie podkupywać, sprzedawać.
Klimatyczny jest toporek.
Toporek jest klimatyczny, ale jakby nie ma, nie?
Nie, tam nie szukajmy.
Nie, to znaczy
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie.
przełożenia tak jakby mechaniki na...
To tak jakbyś w Carcassonne szukał klimatu,
No nie da się.
Nie, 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 to...
Znaczy nie, w Carcassonne to by się dało, nie?
to jest
Tam.
W sensie tutaj...
Carcassonne to jest domino z celami, a tu też jest bardziej skomplikowane domino z celami.
Nie.
Bardziej, z większą pulą celów.
Tutaj klimat to są obrazki na kafelkach i to, że rozbudowujemy sobie to i to jest...
I że wygląda ładnie po prostu.
Natomiast same działania mechaniczne to nie próbujmy ich podpiąć, bo
Tak, ale gra jest tak. I ważne, gra wygląda ładnie.
wygląda.
Wygląda ładnie. No dobra, nie ma tu klimatu. Jedyną fajną rzeczą jest to, że osoby, które lubią wszelkiego rodzaju city buildingi, coś tam buildingi, kafelkowe gry, będą się cieszyli z tego, bo to naprawdę ładnie wygląda i jest fajne, aczkolwiek pewnie puryści będą się denerwować, bo tutaj jest jedna taka dziwna rzecz, mianowicie
Kafelkowe gry, tak, przede wszystkim.
Że można drogę dostawić do ścianki, na której nie ma drogi.
No i to drażni wizualnie,
Drogi nie muszą się łączyć ze sobą.
to wizualnie drażni, ale z drugiej strony jak sobie o tym pomyślisz, to są takie czasami, że ktoś tam wdepał trochę w las, ale już nie przeszedł tego lasu, tylko tak cofnął się.
przyznaję. Zeżarł go jak.
Jest takie rondo w Świdniku, że jest droga, droga, droga i śmietnik. <laughs>
Myślę, że nie tylko w Świdniku jest takich kilka. No to tak może właśnie być. Dobra, no to mechanicznie, o co chodzi mechanicznie? Ciuńku, proszę.
Mechanicznie chodzi o to, że układamy sobie naszą domenę królewską, powiedzmy, i mamy do zrealizowania parę różnych celów. Mamy na planszy głównej, która jest jednocześnie planszą punktacji, rozłożone cztery okienka, które pokazują nam, co będzie nam dawać punkty. I to mogą być rzeczy w stylu: za każdy zamknięty zbiornik wodny dostaniemy jakieś punkty, za każdą łąkę, za jakieś zwierzęta będziemy dostawać punkty.
Za typowe ułożenie na przykład.
I cały myk gry polega na tym, że te rzeczy nie będą punktowały na końcu gry, tylko w trakcie. I w pewnej określonej kolejności i nie wszystkie naraz. Co powiedzmy, że mamy cztery okienka z celami i gramy na trzy osoby. W pierwszej rundzie będzie punktowało pierwsze okienko, w drugiej drugie, w trzeciej drugiej czwarte. Co, nie dokładnie tak, ale zasada jest taka, że one w określonej kolejności będą punktować w określonych rundach.
Tak, im późniejsza runda, tym więcej celów punktuje naraz, ale zawsze jest jakiś, który nie punktuje akurat, to się zmienia.
Tak, jest to dokładnie tam A, B, A, C i tak dalej, no.
Tak czy siak każdy punktuje w trakcie gry trzy razy.
Mhm. I fajne jest to, że te cele są losowane z dużej puli różnych.
Z bardzo dużej puli, 16 bodajże. Mhm.
Także one się mało, że nie powtarzają, a żeby powtórzyła się w ogóle kombinacja ta sama, to trzeba naprawdę grać, a grać.
Dodatkowo w trakcie gry możemy wykupić sobie i dołożyć do planszy kafelki, które dają nam dodatkowe sposoby punktacji. I to jest proste zbieranie zestawów, które jest już tylko dla nas.
Tylko dla nas.
Tak.
No i to jest ten jeden twist, którym odeszliśmy od Carcassona, czyli to, że punktacja nie jest stała, tylko
Znaczy, to jest ten główny.
Zmienna.
zmienna z gry na grę.
I jest, tak jak powiedzieliście, zróżnicowana, czyli to są różne rzeczy, tak? Bo to też jest bardzo istotne, że to są i rzeczy dotyczące tego, co mamy na kafelkach, ale także tego, w jaki sposób budujemy, ale także tego, jak duże coś budujemy.
Tak, bo na przykład możemy mieć za jakieś obiekty podłączone drogami do naszego
Za każdy...
Tak.
zamku.
Tak.
Albo na przykład zabudowanie w pionie takich pionowych przynajmniej 3 kafelkowych rzeczy.
Mhm. Układów.
Albo na przykład trzeba mieć na więcej pieniędzy. I to są tak różne cele, że to naprawdę mocno będzie zmieniało rozgrywkę.
No ale właśnie, wspomniałeś o pieniądzach, bo w grze są pieniądze i służą do dwóch rzeczy. Służą do wyceniania kafelków i do kupowania kafelków. Na początku rundy, każdej rundy, każdy gracz dostaje z woreczka 3 kafelki, którym ustala, znaczy dwóm z nich przydziela jakieś ceny, za ile będzie chciał je sprzedać,
Przynajmniej musi być to jedna moneta.
a trzeci wyrzuca z gry.
Tak,
I
Toporkiem w łeb.
tu kawałek klimatyczny, to tak mam taki toporek, tak, że
robi się to za zasłonką, czyli gracze, przeciwnicy nie wiedzą, które kafelki wyceniam, a które będę chciał wyrzucić z gry. Wyrzucony kafelek wraca do worka, nie przepada na stałe.
Co jest istotne, wyceny dokonujemy za pomocą dostępnej nam gotówki. Czyli musimy, żeby wystawić czemuś cenę, musimy mieć tyle pieniędzy.
Kiedy wszyscy wycenią swoje kafelki, to odsłaniamy zasłonki, no i pierwszy gracz kupuje jeden kafelek, później drugi gracz kupuje jeden kafelek i tak przechodzimy kolejkę, przechodzimy kolejkę, dopóki wszyscy gracze nie będą mieli raz okazji kupić kafelka.
znaczy może kupić, nie musi. Mhm.
I teraz po co były nam potrzebne pieniądze do wyceniania kafelków? Bo jak wycenimy kafelek, to znaczy, że sprzedam ten kafelek innemu graczowi za określoną ilość pieniędzy, ale jeśli nikt nie kupi ode mnie tego kafelka, to ja go kupuję za to, za ile go wyceniłem.
Tak.
Dodatkowo te pieniądze, które leżą i wyceniają, nie mogą być przez nas użyte do zakupu, dopóki ktoś nie kupi od nas.
Do zakupu. Do zakupu, tak. Mówiąc krótko, powiedzmy kładę piątkę, Ciuniek kupuje ode mnie, czyli ta piątka, którą położyłem, wraca do mnie. Mam dodatkowo bonus w postaci piątki od Ciuńka, ale nie mam kafelka, a kafelek być może jest atrakcyjny.
Tak, może dojść do sytuacji, w której w jednej rundzie dostanę 3 kafelki, bo kupię jeden i własne dwa. A może dojść do sytuacji, że gracze podkupią mi 2 kafelki, które wystawiłem na sprzedaż, a ja nie będę a ja nic nie kupię, bo będzie za drogo.
Zero, może być zero. Bo będzie za drogo. Znam taką sytuację. Mówiąc krótko, bo tutaj gramy
Ale wtedy mam więcej pieniędzy, bo
bardzo dużo pieniędzy <laughs> w pewnym momencie, tylko że tak, ale <laughs> ogólnie mamy tak, że jak albo gramy na 5, albo na 6 rund, w zależności od liczby graczy, to potencjalnie jesteśmy, minimalnie jesteśmy w stanie, no to nie wiem, musiałby człowiek być mega zły, ale zakładam, że 6 kafelków to jest minimum, jakie wystawię, a może być ich 18 i tutaj jest to jest dosyć duża różnica, dlatego cały ten myk, o którym Ciuniek mówi, jest mega istotny w tej grze, bo bez tego ta gra I te wszystkie plany są jakby...
chyba że za bezcen się wyprzedałem, jak w 90 roku. Znaczy, bo całość gry polega na tym, że trzeba wyczuć, ile pieniędzy przeznaczyć na wycenianie, a ile zostawić sobie na własne zakupy.
Na własne zakupy.
I przy grze na 2-3 osoby to jest...
Tak.
Znaczy, to nie jest tak skomplikowane, ale jak gramy na 5 osób i w pierwszej rundzie jesteśmy piątym graczem, o, zaczyna się robić intrygująco.
Szczególnie, że kafelki mają różną wartość zależnie od klienta.
I od potrzeb, tak? Bo też jest czasami tak, że kafelek do celu ogólnego nic nie daje, ale załóżmy, Ink zbiera owce, a na moim kafelku jest tych owiec dwie, każda owca daje mu jeden punkt.
Tak jest. Albo komuś dany kafelek idealnie zamyka morze.
Albo coś, znaczy tak, albo jezioro. No, jest tutaj masa różnych rzeczy, na które trzeba sobie bardzo brać poprawkę. Czyli mówiąc ogólnie, gdyby grać tak bardzo gamersko, to tam można by analizować wszystkie po kolei, wszystkie te budowle i patrzeć, kurde, no jemu to jest bardzo potrzebne i jest w stanie to zamienić.
Ja nie potrafię grać inaczej.
Dlaczego to jest to istotne? Dlatego, że na koniec gry za każde 5 monet, które posiadamy, dostajemy punkt zwycięstwa. I bardzo często, przynajmniej w naszych rozgrywkach było tak, takie liczenie. Czy opłaca mi się coś kupić, czyli dać komuś, powiedzmy, nie wiem, 10-12 monet, czyli de facto 2 i kawałek punktów zwycięstwa, za potencjalne kupienie na przykład sobie 3 punktów zwycięstwa, tak?
Mhm.
Czyli tutaj tego kombinowania sporo jest. Tutaj jest jeszcze jeden bardzo ciekawy motyw, o którym przy okazji pieniędzy warto powiedzieć, jest tak zwane dofinansowywanie, taka Unia Europejska tutaj jest włączona, czyli to jest tak, że jak im twoi przeciwnicy są lepsi od ciebie, tym w punktach to od trzeciej rundy zaczynasz dostawać dofinansowanie od króla w postaci monety, 2, 3 lub 4 monet, w zależności od tego, na ile osób gramy.
Tak, bo w punktach już za każdą osobę, która jest.
Za każdą osobę teraz przed tobą, tak? Czyli
W związku z tym, jak się jest naprawdę słabym, to te kwoty są naprawdę konkretne.
tak. I da się odkuć.
Ale z drugiej strony można grać na bycie tuż za wszystkimi.
Można, ale to też jest dosyć trudne, nie?
Jest trudne, ale owocne.
Owocne, ale ogólnie o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że często gdzieś tam, znaczy inaczej, często, gdzieś tam słyszałem, czytałem, że ktoś mówił, że no nie da się odkuć, a właśnie ten mechanizm powoduje, że da się odkuć, bo ma się więcej gotówki, czyli de facto nie pozostajemy w tyle, możemy w pewnym momencie zabezpieczyć swoje kafelki, kładąc dużo pieniędzy, a jednocześnie mieć dużo pieniędzy, żeby kupić to, co nas najbardziej interesuje, tak?
Mhm.
I ten mechanizm też jest tutaj ciekawą rzeczą, bo jest to taki handicap, który jest dawany w trakcie gry.
Czy graliśmy parę razy w pełnym składzie i nie przypominam sobie, żeby była sytuacja, w której ktoś na koniec gry miał wyraźnie mniej kafelków od innego. To w trakcie gry się wyrównywało dosyć ładnie.
Znaczy, wiesz co, ja sobie myślę, że ja grałem najwięcej na 3 osoby, bo tak jakoś wychodziło. I na 3 osoby te różnice potrafią być znaczne, bo tam w ogóle za chwilę o tym powiem, o skalowalności tej gry. Ale tak jakby dokończę mechanicznie, czyli tutaj mamy tak naprawdę dwa różne mechanizmy, takie jakby główne, czyli to budowanie i to wycenianie. No i cały ten pomysł z tymi celami, który naprawdę tej grze nadaje fajną rzecz, bo wszyscy walczymy o to samo w tym samym momencie, prawda?
Przynajmniej staramy się.
Tak, i trzeba się przestawiać, w sensie w danej rundzie przed chwilą coś bardzo wysoko zapunktowało i ja miałem 4 jeziora i tak jest.
Tak. Chciałem mieć dużo łodek, tak, na przykład.
I w następnej rundzie to w ogóle nie daje żadnych punktów, więc to coś trzeba tak, trzeba...
Tak. Pośrodkować czasami, a czasami trzeba po prostu sobie olać, że w tej rundzie zapunktuję mniej, ale za to w kolejnej to się odkuje strasznie i będę miał dużo punktów, nie?
Mhm. Ale za to...
Także to jest takie no, dosyć przyjemne mechanizmy, które nie występują, znaczy inaczej, no w Carcassonne nie występują, jeżeli do niego będziemy porównywać, no bo w Carcassonne każdy będzie robił mniej więcej to samo.
Nie. Mhm.
Każdy widzi, gdzie te punkty leżą na planszy, tak?
Tak, i w sensie tworzą się schematy pewne, oczywiste, ponieważ zawsze te same rzeczy punktują w ten sam sposób.
Tak.
A jak już mówimy o Carcassonne, to ja właśnie chciałem wspomnieć, bo w związku z tym, że gra jest porównywana do Carcassona, to równocześnie słyszałem takie porównania, że to jest gateway, nowy gateway.
Nie.
<laughs> Nie, to...
<laughs>
Nie, to nie jest gateway. To nie jest gateway, ponieważ posiada ten element, no, analogiczny do licytacji, czyli oceny i wyceny, ile wart jest dla mnie dany kafelek i ja to muszę zrobić po cichu, sam, bez podpowiedzi, a jak zrobię to źle, to bardzo to pomagam innym.
Bardzo.
Więc jest to taki element, który jest dla mnie antygatewayowy.
To jest taki gateway, jak już jesteś po kilkunastu gatewayach, tak?
Tak jest, to jest zdecydowanie tak zwany next step, a nie gateway, bo ponieważ jeżeli ktoś nie jest w stanie sobie wyobrazić wartości poszczególnych kafli, a nie jest to tutaj takie hop siup oczywiste, to może być mu ciężko dokonać sensownej wyceny, a jeszcze dokonać takiej wyceny, żeby potem nie okazało się, że kupiłem sobie własne kafle za jakąś koszmarną sumę, które mi nie dają punktów, czy coś takiego.
<laughs> Next. No, jest. Hop siup. Tak jak się słucha, to tak jakbyśmy z autopsji trochę, ale to...
Nie, to akurat zdaje się nie, ale po prostu ja jestem ogólnie uczulony nie w sensie bardzo negatywnie, ale zwracam uwagę na mechanizmy podobne do licytacji, czyli takie, gdzie właśnie człowiek musi umieć szacować wartość rzeczy, a nie tylko tak jak w Carcassonne wezmę, położę w dobrym miejscu, wezmę, położę w dobrym miejscu.
<laughs> Ale nie, akurat nie. Tutaj całkiem dobrze ci szło, żartuję, nie.
Także dla mnie to jest zdecydowanie nie gateway.
Tak, no to do tego się można ten. No dobra, no to ja trochę powiem o skalowalności, bo to jest dosyć istotne w tej grze. Gra ma szerokie spektrum, od 2 do 5 graczy i powiem szczerze, że tak, przy 5 graczach pojawia się problem, który dla mnie jest o tyle irytujący, że tak, no miejsca trzeba mieć od groma, to jest raz, a dwa, żeby faktycznie zagrać w tę grę, trzeba naprawdę wtedy robić dużo więcej analizy tego, co jest na stole.
Mhm. Przeglądać po kolei.
Tak,
No tak, masz cztery inne, oprócz swojej masz jeszcze cztery inne plansze, które musisz ocenić, czego potrzebują.
tak. Kontrola.
Dwie z nich są hen tam na drugim końcu stołu.
Tak.
Tak, z czego właśnie Głównie chodzi o wycenę kafelków, tak? Że ten kafelek na przykład dla kogoś, kto jest trzeci po mnie, będzie bardzo wartościowy, a na przykład dla pozostałych trzech graczy niekoniecznie, tak? I tutaj trzeba na to bardzo mocno zwrócić uwagę. Natomiast sama rozgrywka pięcioosobowa, powiem szczerze, niewiele się różni od rozgrywki dwuosobowej, bo to się szybko dzieje, bo ta runda się tutaj szybko dzieje. To nie jest
O nie, akurat dwuosobową rozgrywkę bym oddzielił trochę, bo to zupełnie zmienia się sposób wyceny.
o wyceny, ale mi chodzi o sam flow gry.
A tak.
Że flow gry to jest szybka gra. Bo to jest naprawdę, losujesz trzy, wykładasz, kombinujesz, wyceniasz, pach.
Tak. No jeżeli ktoś się tak strasznie nie zepnie na to, na analizę wszystkiego, to...
No tak, właśnie może się. Zgadzam się. Natomiast problem, który gdzieś tam u mnie się pojawia na 5 osób, to właśnie jest najważniejszy, to jest ten taki analizy. Mnie najprzyjemniej się grało w 3-4 osoby. 3 było dla mnie najprzyjemniejsze, dlatego że w 3 jest idealny moment, w którym łatwo kontrolować, tak? A nie ma takiego czegoś, że zbyt dużo się może zmienić, tak? Tutaj jakby jestem w stanie kontrolować.
Mhm.
Na 3-4 osoby było to najbardziej przyjemne. O dwuosobówce powiem pewnie ty, Ciuńku, bo tam jest specyficzna kwestia wyceny tak naprawdę. To jest najbardziej istotne tutaj.
Znaczy tam w dwuosobowej wersji gry to tylko jeśli pilnujesz tylko jednego przeciwnika, to tam faktycznie masz takie wycenianie punkt za punkt, gdzie każda moneta zaczyna się liczyć i jesteś w stanie zapamiętać, ile pieniędzy ma przeciwnik.
Liczyć. Tak, liczyć to wszystko.
Mhm. Aha, i na zasadzie, jeżeli on wyda na to 12, a
I
Tak.
zdobędzie na tym dwie owce, to jemu to podejdzie, a mi te dwie owce
Tak, tu jesteś, znaczy...
tak, i w grze dwuosobowej to się robi strasznie
dają o jeden punkt więcej, więc i tak dalej.
Ma takie matematyczne dosyć.
takie to matematyczne, liczarskie i to ja nie mam, zazwyczaj nie mam nic przeciwko, ale tutaj trochę mnie to mierzi.
Tak. Znaczy tak, tutaj niekoniecznie, znaczy traci się tę taką całą przyjemność z tej gry właśnie na zasadzie ktoś podnosi ten tada i ten kafelek, na który po prostu liczyłeś, bo on właśnie dawał ci 5 punktów, poszła, tak.
Mhm. Siekiera.
Albo na przykład leży tam i mówisz, możesz rozsunąć te naście monet, bo nie widzę, ile tam jest, tak? I cię tylko szlag trafia, bo ktoś widzi, że ewidentnie tego potrzebujesz i chce cię... To jest trochę tak, jak widzisz, że ktoś chce orypać, nie?
Mhm.
Idziesz na bazar, pytasz się, ile te ziemniaki, a tam ktoś mówi 8 zł i widzisz, coś jest nie tak, nie? Ale z drugiej strony te ziemniaki...
Ale ja muszę! Umieram z głodu!
No, tak, anegdota, która mi się przypomniała z moim ojcem, który jakieś tam lat 10 poszedł i kupił jajka.
Potrzebuję tych ziemniaków.
Matka go wysłała po jajka, przyszedł taki, wiecie, jak drwal z lasu z naręczem prawie, że tych jajek przyniósł. Ta matka tak się patrzy, pyta się, ile te jajka kosztowały. A mój stary mówi 10 zł, nie za 10 jajek, nie? A to było naprawdę naście lat temu, kiedy jajka kosztowały tam po 25 groszy, nie?
Mm.
I moja mama miała już wszystkie włosy siwe, nie? <laughs> I sobie pomyślałem, tak, i zobaczył ktoś mężczyznę, który nie wie, nie?
Mm.
I tak to właśnie go orypał. Ale wracajmy do gry. No, ja powiem w ten sposób, że gra jest moim zdaniem bardzo Ona nie jest łatwa, ale ma takie...
Znaczy, ona jest bardzo satysfakcjonująca.
Nie wiem, wiesz, o co mi chodzi. O, to nie jest łatwa, ale mam takie poczucie, że gram w taką... To nie jest trudna gra, wiesz, o co chodzi. To jest cztery rzeczy.
Tak, tak.
I to jest takie... Ale sobie myślisz, kurde, ale ile te rzeczy... Ile tutaj jest jednak...
Tak, tu jest...
Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi. Proste, a jednocześnie nie...
Tak, no uwaga, polecę sucharem z schematem Easy to Learn, Hard to Master.
Strasznie satysfakcjonujące jest wygranie w tę grę też jakby, bo jest takie poczucie, że ale was zrobiłem, nie? Tutaj, kurde, przeliczyłem was dokładnie. Miasteczko, znaczy ten ułożyłem sobie cudownie.
Mhm. Dla mnie może, mówię, ta licytacja nie jest aż tak atrakcyjna, natomiast bardzo mi się podobają te zróżnicowane cele, które powodują, że naprawdę powstają zupełnie różne te domeny i czasami to powstaje właśnie takie malutkie coś, co po prostu już jest zbite i punktuje tylko, a czasami jakieś takie przeogromne pola, bo jest za wszystkie owce na polu albo...
Tak. Tak, zbite. Tak. Za drogę na przykład. Tak ktoś tam ciągnie tę drogę jak debil, nie? Tam donikąd.
No już wystarczy, żeby wyszedł cel, który punktuje ci za każdy kafelek w twoim największym jakimś zamkniętym typie obszaru.
Tak, i robisz górę taką, że to niewiele tam...
I stwierdzisz, a odpuszczę sobie to jedno punktowanie, w kolejnych dwóch zapunktuję więcej.
Tak, a czasami wręcz jest na przykład tak, że wydaje się, że to zawsze coś tam dopasuje i czasami po tej licytacji dostajesz kafelek i nagle ja go muszę gdzieś dołożyć, zostało mi takie coś, wyceniłem to na jeden, nikt tego nie kupił, gdzieś muszę dołożyć ten kafelek.
To jest takie piękne, czasami też weźmiesz, wycenisz coś, co masz wrażenie, że ktoś, no musi to pójść, nikt tego nie kupi i tak wszystkim innym pasowało, a tobie tak pasuje jak pięść do oka, nie? I tak sobie myślisz, kurczę, gdzie popełniłem błąd?
Miałem zamknąć ten teren, a otwiera go z trzech stron.
No, tak trochę jest. Ja do tego beczki miodu trochę łyżki dziegciu trochę dodam, dlatego że mam jeden mankament w tej grze, który mi się strasznie nie podoba.
Ikonografia.
To drugi. <laughs> Tak, ikonografia, która... Tak, mamy wersję niemiecką. Te cele są, kurczę... Nie wszystkie są tak, jak się patrzy na to, wiadomo, o co chodzi. Jest taki jeden cel, który na przykład punktuje za największe jezioro i to jest tak, że no dobra, ale na pewno, czy na największe, czy nie? Na szczęście trochę część z nas...
Tak, szczególnie, że tam jest drugi, który punktuje za co najmniej z trzech.
Jezioro, które składa się z trzech, albo jezioro, które ma tą łódkę i latarnię na sobie. Natomiast czepię się, są tutaj dwa cele, które mnie strasznie irytują. I wszystkie rozgrywki, w których one były, znaczy trzy cele, które mnie strasznie irytują, to są cele, w których ma się czegoś najwięcej. Najwięcej łódek, najwięcej pieniędzy i najwięcej beczek, które dają pieniądze, bo one dają 5 punktów, a z tego, co zwróciliśmy uwagę, zrobienie 5 punktów na niektórych innych celach jest paskudnie trudne.
I te cele czasami zaburzały mi rozgrywkę.
Mhm.
Znaczy, jak ktoś faktycznie tak,
Że bardzo niewielkim kosztem można było zdobyć, w sensie wystawiasz jedno, inni akurat nie wystawili, 5 punktów.
tak, bo tu akurat jest sytuacja, w której zły dociąg kafelków, a może się tak zdarzyć, że w pierwszej, drugiej rundzie nie wyjdą kafelki na przykład z łódkami.
Mhm.
Zdarzy się tak.
Tak.
Może być tak. I ktoś dorwie jedną i nagle dostaje 5 punktów i masz poczucie, kurczę, naprawdę dostałem 5 punktów.
Mhm. I ktoś zdobył jedną łódkę.
I to jest taka rzecz, która mi trochę nie pasuje tutaj, bo wszystkie inne cele to są na przykład za nie wiem, za
Mhm.
Znaczy, wszystkie inne cele realizujesz tak, powiedzmy, niezależnie od innych graczy, czyli
Im więcej się napracujesz, tym więcej...
przy okazji trochę, tak.
przy okazji.
Mhm. No i w sensie im więcej się napracujesz, tym więcej masz punktów z nich, prawda?
No i te układy są tam ważne, albo na przykład kafelek,
Mhm.
O, to chyba to, co ty, Inku, mówisz nawet bardziej, że im więcej wrzucę w to pracy, tym większy mam efekt.
tym więcej wyciągnę.
A tutaj działa
A tutaj wystarczy,
A tu może być...
zero-jedynkowo.
żeby inni się potknęli
Tak.
Tak.
i są punkty.
I to jest taka rzecz, która mi się trochę nie podoba.
Mhm.
Natomiast ja będę już podsumował, bo już długo o tym mówimy. Isle of Skye jest grą, która jak w tamtym roku się strasznie Lookoutem podniecałem tym, co wydali i tak dalej, tam w 2014 roku. W 2015 już tych podniet było trochę mniej, szczególnie po takim niechlubnym Hengiście u Rosenberga, gdzie po prostu
No, wszyscy wiedzą.
No przykro się zrobiło.
<laughs> wszyscy chyba wiedzą, tak? To Isle of Skye jest dla mnie naprawdę super odkryciem. Świetnie się przy tym bawię. Z tego co wiem, Lacerta będzie to wydawała, tak? Czy nie? Tak?
Chyba tak.
Chyba zapowiedziała to Lacerta.
Brzmi jak.
Brzmi jak Lacerta.
Tak?
Chyba tak, no.
To będą wydawać?
No nie wiem. No dobra, być może...
A nie.
Może bredzimy.
Nie.
Nie. O mój zboże.
Oni Oh My Goods. Oh My Goods wydają.
O mój zboże, dobra. W każdym razie ja nie dziwię się, że to jest wysoko. Oceniam tę grę bardzo pozytywnie. Jest to... Gra się szybko, 30-40 minut spokojnie się gra. Z tłumaczeniem grałem po 30 minut na 3 osoby.
Mhm.
Także bardzo satysfakcjonująca gra dla mnie, bardzo zadowolony jestem. No sporo jeden ode mnie, bo nie spodziewałem się, że się będę tak dobrze bawił przy tej grze.
W sumie to nie będę tutaj dużo dodawał do tego, bo się zgadzam. No to jest jedynka. To jest gra, która nie jest klonem niczego innego.
Wbrew temu, że wszyscy o tym mówią.
Wbrew porównaniom. To jest gra, która ma sporo świeżości w sobie. Ma fajną zmienność między partiami. Jest przy tym wszystkim dość lekka, tak jakby w poczuciu rozgrywki, mimo że jest nad czym myśleć. Także co tu chcieć więcej od gry tej wagi?
Dobra skalowalność, spora regrywalność.
Tak jest.
No to co? Ode mnie też będzie jeden, bo podobało mi się straszliwie. I to od pierwszego momentu.
Tak, Ciuńkowi kliknęło, pamiętam jak grałeś u mnie pierwszy raz, chyba w trójkę graliśmy.
Tak.
To było takie pyk i już wiedziałem, że mi się podoba.
I po prostu, o, wiem jak w tej grze robić punkty i mam zaplanowane wszystko do końca, teraz realizuję.
Tak.
Ciach, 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 ciach i poleciało. I to...
No właśnie, bo ta gra od razu ci mówi, punkty robisz tu, tu, tu i tu.
I windziarz jest w siódmym niebie.
Jestem.
Jedyna rzecz, którą może bym tu zmienił, to po każdej kolejce pierwszym graczem w następnej rundzie zostaje gracz po lewej.
Znaczy, znacznik pierwszego gracza podajemy w lewo.
A, chodzi ci, tak.
Czyli gracz, który był piąty, będzie czwarty, będzie trzeci, będzie drugi i dopiero będzie pierwszy. I zastanawiam się, czy nie...
Czy w drugą stronę nie powinno chodzić?
Czy w drugą stronę, gdyby to było tak, że jestem piąty, jestem w najgorszej sytuacji, ale w następnej rundzie będę pierwszy. Czy to
Mhm.
Znaczy tutaj też, wiesz, no nie, zakładam, że nierówność tego, że jak grasz na trzy osoby, nie jesteś zawsze, nie jesteś dwa razy, bo grasz tylko 5 rund, tylko, czyli ktoś tam straci.
nie naprawiłoby trochę? Mhm.
No owszem, to też może być, ale tego się nie czuję, bo to za szybko ta gra się toczy, wiesz, o co mi chodzi, to jest 30 minut jednak. I to naprawdę mam takie poczucie, że zobaczcie, z iloma różnymi osobami zagraliśmy w to, bo naprawdę zagraliśmy w to z masą różnych osób, z którymi raczej w gry nie gramy.
Mhm.
Pamiętam naszą pierwszą partię z Robertem,
Mhm.
uczyłem ciebie wtedy i Roberta i to było na zasadzie pach, pach, od razu chłopak złapał, ograł nas chyba wtedy, nie pamiętam czy, no dobra, nieważne.
Jest to...
Jest to możliwe.
Na pewno był bliski tego.
Na pewno był bliski wygrania albo wygrał i to było na takiej zasadzie, kurde, chłopak nie gra w dużo gier, a ogarnął i zagrał dobrze, tak?
Mhm.
Także bardzo takie, to jest takie przyjemne przez to, nie?
Co, z ostatniego Essen najlepsza gra Lookout Spiele.
Na pewno, no na 100%. No, znaczy, no, Grand Austria Hotel jest inna ciężkość.
No tak, ale ja, wiesz...
Gdybym miał porównywać tak, to mi się wydaje, że przez to, że jest bardziej dostępny do wszystkich ludzi będzie niż Grand Austria Hotel, wydaje mi się, że przez to może być lepszą grą, że to jest tylko 4 czy 5 zasad i to wszystko.
No.
Chodzi mi, wiesz o co? To chodzi o to, że to jest takie, wytłumaczysz tak szybko, tak samo szybko jak Ticket to Ride, ale i gamerzy będą mieć dużo z tego w ten fun.
Tak. Mhm.
Dobra, 3 rynki od nas dla Isle of Skye, mówili dla was i windziarz.
Ciuniek.
Utnij ten stół.
I stół uderzony.